Cześć, tutaj Dominik i zapraszam Cię na ponad 20-minutową sesję poświęconą yin jodze oraz głębokiemu relaksowi. Chodź, chodź. Przejdziemy od razu do pozycji siedzącej. To może być siad krzyżowy, tak jak u mnie, lub seiza. Możesz to zrobić tak jak ja na macie lub przejść nawet u siebie w domu, po pracy. Chcemy, żeby ta sesja oferowała odpoczynek, oferowała relaks po na przykład trudnym dniu albo w sytuacji, kiedy ten relaks będzie nam korzystny dla nas. Więc znajdźmy to bezpieczne i stabilne miejsce, czyli dosłownie asanę. Ręce swobodnie zwisają lub tak jak u mnie spoczywają na sobie. I krótka obserwacja. Wdech, spokojny wydech, bez próby modyfikacji tego. Chcemy po prostu osiedlić się w sobie. Kilka chwil właśnie takiej obserwacji wdechu i wydechu. Powiedz sobie, czy ten wdech jest płytki, czy głęboki, czy szybki, czy wolny, ale nie próbuj go zmienić. I od razu przejdziemy do kształtu, który w nomenklaturze yin jogi nazywamy motyl. Obszarem docelowym będzie tył naszego ciała, czyli zaokrąglone nasze plecy oraz potencjalnie okolica wnętrza Twoich ud. Pokażę to z dwóch perspektyw. Więc stopy do siebie, one mogą wędrować troszeczkę dalej lub troszeczkę bliżej. I przy wdechu prostujemy swoje plecy i przy wydechu zaokrąglamy swoje plecy. Więc naszą intencją nie jest dotknąć stóp. Naszą intencją jest delikatnie zaokrąglić swoje plecy. Możesz, jeśli jesteś wysoko, możesz tutaj użyć wałka, tak jak ja, jakiejkolwiek wysokości. Możesz oddalić od siebie nieznacznie stopy i też tutaj użyć tego wałka, który będzie działał na zasadzie zatrzymania.
I właśnie wyjątkowość yin jogi polega na tym, że przyjmujemy kształt i zostajemy w nim przez kilka chwil. Bez próby modyfikacji, bez próby działania. Wprowadzamy się w taki bezwysiłkowy bezruch. Pomocne tutaj będzie zamknięcie oczu. Teraz zaobserwuj swoje ciało, czy być może napinasz swoje, zamykasz swoje oczy, wtedy je zrelaksuj. Jeśli czujesz, że zaciskasz swoje usta lub szczękę, wtedy też ją spróbuj zrelaksować. Ja lubię tutaj ręce skierować nieznacznie do przodu, spleść swoje palce. Głęboki relaks po dniu to jest moment, w którym jesteśmy w bezruchu. Porzucamy wszelki wysiłek, aby znaleźć się w asanie. Po prostu wisimy. Myśli na początku jeszcze będą nam biegać, wracać do wydarzeń dzisiejszego dnia, ale za chwilę one zaczną spowalniać. Zacznij obserwować bodźce ciała, zazwyczaj uczucie przemieszczania się czegoś, wrażenie wibracji w nogach lub w palcach stóp. Została jeszcze minutka, więc może chcesz wyjść troszeczkę wyżej lub, tak jak ja, zejść troszeczkę niżej.
I pomału rozpoczynamy wychodzenie z tego kształtu. Ja odłożę swój wałek, wyprostuję swoje nogi i krótka obserwacja tutaj. Czuję co, czuję gdzie. To są najważniejsze pytania. Spróbuj właśnie teraz poczuć rezultat tej asany. Dlatego właśnie wprowadzamy ten odpoczynek, aby kultywować tą, technicznie mówiąc, interocepcję, a potocznie mówiąc, zdolność czucia. Teraz do kolejnego kształtu przejdziemy z pozycji na czworaka. Obszarem docelowym będzie okolica naszych bioder. Mogą być również wewnętrzna strona naszych ud. Jest to jeden z takich bardziej intensywnych kształtów, więc musisz być tutaj bardzo czujny, bardzo czujna. Skieruj prawą nogę między ręce. Ta noga może wędrować troszeczkę bardziej na zewnątrz lub troszeczkę mniej. Teraz umieszczam ciężar swojej górnej części ciała właśnie gdzieś na okolicy kolana i pomału kieruję swoją lewą stopę do tyłu. Teraz rozpoczynam małą eksplorację, czyli upuszczam się troszeczkę w lewą, kieruję się troszeczkę w prawą stronę ze swoją miednicą, aż znajdę obszar, który ciało powie mi, że zostanę dzisiaj tu. Nie szukamy intensyfikacji albo maksymalizacji tego, co czujemy w okolicy bioder, a raczej właśnie coś spokojnego i stabilnego. To jest ten obszar, gdzie jest zlokalizowana nasza asana. I czasem żartujemy, że to jest kształt, który ma na celu okiełznać smoka.
Głowa może swobodnie zwisać. Moja lewa ręka nieznacznie kieruje się na zewnątrz. I zbliżamy się do połowy czasu. Możesz zostać tu, gdzie jesteś, lub zaoferuję Ci dwie modyfikacje. Możesz z nich korzystać lub nie. Pierwsza delikatnie upuszcza lewe biodro w stronę maty i kieruję swój wzrok do tyłu. To jest pierwsza z modyfikacji. Druga z modyfikacji jest to, co nazywamy schwytanie ogona. Wtedy unoszę swoją lewą stopę, która jest jak gdyby ogonem. Teraz chwytam ją w prawą bądź w lewą rękę. Doda to nam dodatkowy obszar docelowy w postaci tutaj przodu naszego uda. Bardzo intensywny kształt, więc upewnij się, że okolica kolana i biodra jest bezpieczna, że nie ma tutaj bólu. Dyskomfort jest akceptowalny w yin jodze, ale nigdy nie powinniśmy czuć bólu. Ja przejdę do tej pierwszej wersji, natomiast Ty możesz skorzystać z tych dwóch modyfikacji. Po chwili możesz poczuć, jak Twoja miednica delikatnie pochyla się do przodu. I na ostatnią minutę uniosę swój wzrok do góry delikatnie, więc nie zależy mi na maksymalizacji tego, na dużym wygięciu do tyłu. Jedynie co, to chcę minimalnie zwiększyć intensywność.
I powoli rozpoczynam przejście w krótką obserwację. W moim przypadku będzie to pozycja seizy, ale możesz również przejść w pozycję dziecka lub tak jak ja właśnie zostać w pozycji seizy. Kilka chwil. Czuję co, czuję gdzie. Podczas yin jogi właśnie staramy się kultywować to poczucie swojego ciała bez nadmiernego angażowania. Tak czuję różnicę między lewą i prawą stroną. Zazwyczaj używam określeń typu ciepło, zimno, przestrzeń, przemieszczanie się, otwarcie. Często to są słowa, które oddają naturę właśnie tego kształtu yin. Następnie przejdę do drugiej strony, więc tak jak wcześniej pozycja na czworaka, tym razem lewa stopa powędruje do przodu. Tak jak wcześniej eksploracja, usunę moje pomoce, mała eksploracja, upuszczam prawe biodro w stronę maty i kieruję się w drugą stronę. Zrobię kilka ruchów w tą stronę i przeniosę całą uwagę właśnie w okolice mojego biodra. Kolano i lewa stopa mogą nieznacznie skierować się na lewą stronę.
Górna część ciała jest tutaj zaangażowana, ramiona, ręce, ale spróbuj na ile to możliwe zrelaksować okolice bioder. Ja teraz skierowałem swój ogon nieznacznie do tyłu. Chcę nieznacznie pogłębić. Pamiętaj, prawa i lewa strona wcale nie muszą być identyczne. I zbliżamy się do połowy czasu, więc takie same dwie modyfikacje. Albo skieruję swój wzrok do tyłu, albo użyję prawej ręki lub lewej ręki, aby chwycić swój ogon. Ja zostanę w ten sposób przy mojej prawej stronie. Jeśli czujesz zbyt dużo siły, zbyt dużo nacisku w okolicy nadgarstka, wtedy skieruj palce nieznacznie na zewnątrz. W moim przypadku to jest około 45 stopni. Teraz wypuszczę swój ogon i powędruję troszeczkę niżej na okolice, na swoje łokcie, aby się wesprzeć w ten sposób. Czy możesz zrobić coś, żeby jeszcze bardziej zrelaksować okolice miednicy? Pozwól ciału po prostu wisieć w tym kształcie.
Jeśli chcesz zostać troszkę dłużej, proszę bardzo, kilka chwil. Ja natomiast przejdę w krótki odpoczynek. Robię to bardzo powoli. Zazwyczaj wyjście z tego kształtu jest raczej intensywne. Smok należy do tych bardziej intensywnych kształtów, więc chcemy dać sobie chwilkę czasu na obserwację. Masz tutaj do wyboru dwie opcje. Albo przenieść uwagę na obszar docelowy, albo na obserwację wdechu i wydechu. Kolejny z kształtów to jest pozycja, którą nazywamy Sfinks, jedna z najbardziej ulubionych. Jest to świetne antidotum na nasz siedzący tryb życia. Z jednej strony to odżywia nasze ciało poprzez nawodnienie tych obszarów, które są wysychane, w szczególności odcinek dolny naszych pleców, ale też jest to delikatnie pobudzająca pozycja. Nie w taki sposób, żeby mielibyśmy problem z zaśnięciem, ale odżywiająca nasz umysł. Więc wejście do nią jest z pozycji leżącej na brzuchu. I teraz masz trzy parametry pozycji Twoich stóp. Stopy, które mogą wędrować bliżej siebie, stopy, które są mniej więcej na szerokość bioder lub stopy, które są bardzo szeroko od siebie. Obszarem docelowym jest przede wszystkim okolica właśnie tutaj lędźwi. Upewnij się, że Twoja szyja jest w dalszym ciągu komfortowa. Więc ja tutaj lubię umieścić swoją brodę właśnie w swoich dłoniach lub piąstkach w ten sposób. Ta głowa może zwisać, ona może być delikatnie uniesiona do góry. Ważna rzecz to jest, aby upewnić się, że mięśnie pośladków i nóg są całkowicie zrelaksowane.
Zbliżamy się do połowy czasu, więc mam dla Ciebie znowu dwie modyfikacje. Pierwsza to jest albo zgiąć nogi w kolanach, przybliżyć stopy bliżej pośladków, lub zrobić to, co ja, mianowicie oddalić łokcie od środka ciała i teraz umieścić brodę właśnie w swoich dłoniach. Będzie to, jeśli decydujesz się na drugą modyfikację, upewnij się, że nie masz dyskomfortu, nie masz bólu w kręgach odcinka szyjnego. Jest to świetne antidotum właśnie na tak zwany screen neck, czyli ten nasz tryb siedzący przed komputerem, przed telefonem, przed książką. Jest to świetna pozycja dla właśnie skontrowania tego naszego współczesnego trybu życia. Całkowicie zrelaksuj swoje pośladki, swoje nogi. Poluzuj swoją klatkę piersiową.
I przejdziemy do ostatniego kształtu, czyli szawasany. Może być to pozycja leżąc na plecach. Możesz ją wyjątkowo zrobić na przykład z nogami w pozycji motyla lub odwróconego dziecka, przyciągając kolana do klatki piersiowej. Dla mnie będzie to szawasana w ten sposób. Ręce umieszczę w okolicy pępka, troszkę poniżej pępka. Głęboki relaks poprzez porzucenie wysiłku. Na chwilę porzucamy ten wysiłek po to, żeby móc się zregenerować. I po takim chwilowym zatrzymaniu mało przechodzimy do pozycji siedzącej. Mało przechodzimy do pozycji siedzącej i to będzie tyle na tą sesję. Dziękuję serdecznie. Mam nadzieję, że uda Ci się osiągnąć taki głęboki relaks jak mi. Mam nadzieję, że będziesz mógł też przesłać to do swoich bliskich, którym może się też taki relaks przydać. Do zobaczenia w następnej sesji. Cześć!